Mi się wydawało, że na rynku kosmetycznym już nie ma szans pojawić się coś nowego, oryginalnego, co mogłoby zachwycić maniaków makijażowych. Teraz najpopularniejsze są te totalnie basicowe, neutralne rzeczy, szczególnie do oczu czy do ust. I marka Malumag po raz kolejny mnie pozytywnie zaskakuje ciekawą, ciekawą, oryginalną nowością. Mam tutaj 5 nowych cieni i są to cienie tęczowe, które prezentują się, jak otworzę, to Wam pokażę, <laughs> prezentują się w ten sposób. One są super błyszczące, takie multichromowe i mają kilka różnych odcieni w jednym cieniu. I to może być zarówno cień, jak i rozświetlacz. Patrzyłam na stronie i taki jeden cień kosztuje 40 zł. Czy to dużo, czy mało, to już zostawiam jakby do Waszej oceny. Natomiast chciałabym dzisiaj bardzo, bardzo sprawdzić wszystkie te cienie, zobaczyć w ogóle, jak można ich używać, w jaki sposób je nakładać i czy one faktycznie robią... O matko, ten jest piękny. Czy faktycznie robią taką piękną tęczę, czy da się to nałożyć jako rozświetlacz, jak to nakładać na oko, czy to wygląda fajnie i tak dalej. Także robimy sobie dzisiaj taki dogłębny test, pierwsze wrażenie z nowościami od Malumag. Tutaj mam rumbę, która wydaje mi się chyba z nich wszystkich najciemniejsza, bo tutaj mamy zieleń i niebieski, które są takie dosyć, dosyć ciemne. Spróbuję je w ten sposób zesłoczować, żeby wszystkie kolory tęczy się złapały na palec. No ale widzimy, że ten kolor jest naprawdę ciemny, więc no jako rozświetlacz to tak nie za bardzo. Prędzej właśnie na usta na przykład. Chciałabym przy okazji sprawdzić, jaki kolor uzyskamy, gdy połączymy te wszystkie kolory. Próbuję je zmieszać ze sobą i zobaczyć, co nam z tego wyjdzie. Coś takiego. Mi się wydaje, że to jest takie zielono, złoto, srebrzyste. Fajny kolor generalnie. Lecę z sambą. Wow, to jest piękne. Okej, mamy sambę. Widzimy odrębne paski u góry. Chociaż tutaj mi się wydaje... A nie, to jest taki żuczek. Bo tu patrzę, że jest taki różowo-czerwony, a z tej perspektywy jest bardziej zielony. Więc to jest właśnie taki żuczkowaty, ten u góry odcień. A wy widzicie w podglądzie bardziej różowy, a ja tutaj widzę, że jest zielony. Także multichromek piękny. I co tutaj mamy dalej? Róż, niebieski, zielony i taki żółto-zielony. Próbujemy jeszcze raz ten sam kolor połączyć i co nam z tego wyjdzie? Coś takiego. Nie wiem, co to jest za kolor. Taka powiedziałabym, że brązowawa baza, beżowo-brązowa i masa różnorodnych drobinek. One się po prostu błyszczą mi tutaj na wszystkie kolory. Widzę róż, widzę niebieski, widzę zielony, widzę złoty. Thank you, next. Ten jest piękny też. Salsa. Próbujemy salsy. Wow.
O, to dla wszystkich fanów i fanek takich bardziej różowo-fioletowych odcieni. Chociaż tutaj w podglądzie aż tak wielu kolorów nie widać, one się bardziej właśnie ze sobą zlewają, co też może być oczywiście plusem, ale też fajne. Ja z tej perspektywy ten na dole widzę taki pomarańczowo-brzoskwiniowy, a wy widzicie różowy. Tu widzę na przykład niebieski po środku, a wy widzicie fiolet, a góry wy w ogóle nie widzicie. <laughs> A ja widzę tutaj jakiś taki delikatny różo-złoty. No i łączymy. Taki niebieskawy chyba wychodzi. Niebieskawo-fioletowy. Baza jest taka niebieskawo-fioletowa, taka siniakowata, a błyszczy się na różowo i złoto. Lecimy dalej. Baciata. Baciata ma 4 kolory. I wy widzicie róż i fiolet, czy róż niebieski? Ja tutaj widzę też róż i niebieski. Ładnie się to błyszczy, tylko u Was się błyszczy na przykład dół bardziej na różowo, a u mnie na złoto. To jest mega ciekawe, bo tutaj w tej baciacie widzimy, że u góry jest żółty, na dole jest zielony, tu jest koralowy, taki róż, a tutaj niebieski, a na swatchu wychodzi <laughs> zupełnie coś innego, mam wrażenie. Mieszamy je sobie. Wychodzi nam coś różowego tutaj. Baciata pomieszana będzie różowa, różowo-fioletowa. Bardzo ładne to. I została nam jeszcze czacza. Także nazwy inspirowane stylami tańca. Towarzyski nie, to są te latynoamerykańskie chyba, tak? No i próbujemy. Wiecie co, bardziej niewygodnej pozycji do swatchowania to sobie nie mogłam wybrać. O, piękny. Piękny! Czacza jest moja, totalnie moja. Kocham zielenie. I ona jest taka właśnie zielono-zielona. Tu jest bardziej taka u góry niebieskawo-turkusowa, później jest jeden odcień zieleni, drugi odcień zieleni i na dole coś troszkę bardziej pomarańczowego, miedzianego. Gorgeous! No i w połączeniu to myślę, że to i tak będzie zielono, niebiesko-złote. I takie o, no właśnie takie jest. Z mojej perspektywy widzę więcej niebieskiego w błyskach. No i zobaczcie, że wszystkie te kolory tak naprawdę no są trochę ciemne. No najbardziej ciemny to jest ten. Ma za dużą, za mocną bazę kolorystyczną, żeby to się nadawało jako rozświetlacz. Chyba że przy cerach tonacji medium albo ciemnych, no nie? Ja widzę tutaj 5 zastosowań dla tych produktów. Pierwsze to oczywiście rozświetlacz. Tutaj mam pewne wątpliwości, ale też sobie to sprawdzimy. Po drugie, jako taki właśnie jeden swipe na całe oko, żeby mieć takie różne tęczowe odcienie. Po trzecie, użycie bardzo drobnego, precyzyjnego pędzelka, żeby sobie osobno te kolory wybierać i na przykład namalować kreskę. Po czwarte, użycie tych kolorów łącznie z matowym cieniowaniem, bo chciałabym też sprawdzić, czy da się po prostu to nałożyć już na, wiecie, jakieś tam rozblendowane matami oko.
No i piąte to połączenie po prostu wszystkich kolorów w jeden kolor i zrobienie takiego jednego, wiecie, błyszczącego koloru, więc chciałabym <laughs> te wszystkie opcje sprawdzić. Zacznijmy sobie od rozświetlacza, chociaż boję się, że będzie fail. Zbiorę sobie, mam troszeczkę tutaj kremowego rozświetlacza, więc go zbieram. I wybiorę sobie chyba, niech no sprawdzę, który jest jaśniejszy. No one są ciemne, no one są ciemne. Ten jest taki tutaj kurczę niebieski, ten to już w ogóle. No chyba wezmę tą baciatę po prostu. Tą baciatę, bo ona jest taka no, różowa, więc jeśli na tym policzku będzie to w ogóle jakoś wyglądać, no to ten kolor po prostu powinien wyglądać najkorzystniej. Więc biorę sobie tą baciatę. Spróbuję sobie trochę bardziej tą górną część nałożyć, czyli żółty i różowy. Zobaczymy, sprawdzamy. No robi to, słuchajcie, wrażenie, no ale zobaczcie, no. A. No to nie. Ale na ciemnoskórych laskach do sesji zdjęciowej, wow, to po prostu powinno być absolutnie fenomenalne. No ale jeżeli chcielibyśmy tutaj mówić o naszych takich słowiańskich karnacjach, no to to by musiały być topery, to by musiały być jakieś takie błyszczące topery bez takiej mocnej bazy kolorystycznej. No to jest najjaśniejszy kolor, a widzimy, że no tutaj może wygląda ładnie, ale tutaj to już tak nie za bardzo. Wyglądam jak, wiecie, jakby mnie dziecko pomalowało. Także test numer 1, rozświetlacz, fail. Teraz tak, zrobienie takiego jednego swipe'a na oko będzie miało sens tylko wtedy, kiedy najciemniejszy kolor nie będzie po środku. Tutaj na przykład w rumbie mamy na środku zieleń i niebieski, który jest najciemniejszy, więc jak zrobię cały tutaj kolor nabiorę i zrobię tak, to tu będę miała jasne, tu będę miała ciemne, tu będę miała znowu jasne. Dla mnie trochę bez sensu, mogłoby to być inaczej rozłożone, ale no oczywiście już w przypadku na przykład salsy, czy właśnie baciaty, czy nawet samby, czy czaczy, no to już ma sens. Sprawdźmy sobie zatem na przykład tą czaczę. Nałożę sobie tylko bazę pod cienie, ale taką klasyczną, nie pod błyski, żeby też, wiecie, nie robić tutaj dodatkowych forów naszym cieniom. Więc biorę sobie czaczę, robię tak, no i nakładam. Chociaż wolałabym w zasadzie tak, bo tu najjaśniejszy jest na dole. Jeszcze raz. No to jest matematyka, moi drodzy. <laughs> Odwracam i robię w ten sposób. Teraz najciemniejszy mam na dole i ma to wtedy dla mnie trochę więcej sensu. No i nakładam. Czy ma to jakiś sens? Oprócz tego, że się tutaj troszkę pomazałam. Nie tak, jakbym chciała.
Nie no, słuchajcie, to działa. To działa. Widzę głównie dwa kolory, zielony i taki brzoskwiniowy. Może Was troszkę ściemnię, to jednak będzie to lepiej widać. No tutaj się troszkę uwaliłam, ale to jest do naprawienia się, do naprawienia. I wezmę pędzelek, lekko rozetrę sobie ten kolor tutaj. No i oczywiście wytrę się. Zawsze można sobie troszkę pędzelkiem nabrać jakiegoś jednego konkretnego koloru i troszkę sobie to wszystko rozblendować. No i to wygląda ładnie, ciekawie. Aczkolwiek tutaj widzę w zasadzie dwa, tak jak mówiłam, kolory. Nie ma takiego mocnego rozróżnienia, jak w ten sposób zrobiłam swatcha, więc wybieram jakiś kolor, który ma mocniejsze odcięcie kolorystyczne. Może wezmę sobie Sambę i też odwrócę ją do góry nogami, bo tu jest najciemniejszy kolor, więc biorę sobie Sambę w ten sposób. Tak o, wow. No robi to wrażenie, ale musiała, żeby na oku też tak fajnie wychodziło. Chyba wolałabym nakładać połowicznie, na przykład tutaj dolną połówkę, tak sobie nabrać i nałożyć, potem tą górną część i sobie tak nałożyć. Bo jednak palec tutaj się tak nie dostosowuje, chyba że tak. No bo tutaj już widzę, że jest tych kolorów więcej i faktycznie no robi to taki fajny efekt, fajne wrażenie, że mamy tych kolorów kilka. No i tutaj mi się podoba, to wygląda fajnie. Wiecie, ja pierwszy raz robię tym makijaż, chcę sprawdzić, jak tym robić, żeby się nie narobić. To jest zupełnie coś innego, coś nowego, więc trzeba to po prostu, wiecie, wybadać. I może na razie się wydaje nam to zbyt skomplikowane, kto będzie się chciał bawić, to jakieś takie wymysły. No nie, no po prostu trzeba sprawdzić produkt pod różnymi kątami. No i wezmę sobie tą rumbę, też tak odwrotnie. To robię tak, kładę tak palec, tylko wtedy nie łapią mi się wszystkie kolory. A widzicie, to też nie do końca dobrze, ale próbuję. Oprócz tego, że znów się tutaj uwaliłam w kąciku, to jest całkiem git. Dokładam sobie tylko te górne, górne kolory. I chyba takie, słuchajcie, łatwiej. Nie po prostu wszystkie na raz próbować na siłę, tylko sobie podzielić te kolory. Troszkę obczyszczam. No i zobaczcie, tak to się prezentuje. Z tej strony w ogóle fajne połączenie kolorystyczne, taki niebieskawy tu wychodzi i różowy delikatnie.
I z tej strony, no ten to wygląda super. Trochę mi się przy tym oku nie podoba to, że te błyski mają różną teksturę, że jedne są takie super gładkie i jakby śliskie, a jedne takie są bardziej chunky, jakby było widać takie, wiecie, jakieś takie grudeczki, drobinki w nich i one tak się nie sklejają ładnie. A tutaj wszystkie są jakby jednakowe i to wygląda tak bardzo smooth. Spróbuję zatem użyć sobie tych cieni osobno. Może wezmę Sambę i zacznę sobie od tej górnej części, która jest takim żuczkiem czerwono-zielonym. Na pędzelek i nakładam przy nasadzie rzęs. Teraz biorę sobie niebieski, środkowy, nakładam powyżej. O, tutaj spoko daje radę. Tylko no pędzelkiem się nie nałoży też taka tafla. No i zielony z żółtym na koniec. No to jest bardzo proste i ładnie się te kolorki tutaj wblendowują i daje delikatny efekt. Jak ktoś by chciał może mieć coś takiego, ale właśnie delikatnie, no to pędzelkiem się da i właśnie taką nie za dużą kuleczką fajnie się nabierają te kolory osobno, ale nie ma takiej tafli jak przy użyciu palca. Jeszcze bym spróbowała używając syntetycznego pędzelka. Taki pędzelek języczkowy, ten sam kolor tego żuczka. Zobaczcie różnicę w intensywności, no nie? Tutaj puszysty pędzelek, a tutaj syntetyczny płaski. W sumie ten też jest syntetyczny, ale chodzi o to, że puszysty kulkowy. To teraz przechodzę sobie do niebieskiego i dokładam wyżej. Fajnie, że da się je nabrać osobno i że łapią się fajnie na przykład na taki pędzelek, bo już wiem, że będzie można nimi też spokojnie zrobić kreskę, właśnie używając syntetycznego pędzelka. To teraz lecę sobie z zieleniami. Tutaj wyżej. Jest intensywność fajna. I na koniec ten różowy, czyli taki jakby drugi od góry. Tutaj sobie go jeszcze dołożę. No słuchajcie, da radę. Da radę i fajnie to wygląda. Bardziej mi się podoba na pewno niż tu, ale myślę, że gdybym miała sama robić makijaż tym cieniem, to bym zrobiła najpierw palcem takie pociągnięcie, a potem sobie dopracowywała pędzelkiem na przykład kąciki wewnętrzny, zewnętrzny, żeby mieć jednak najmocniejszą intensywność, bo to moim zdaniem wciąż jest troszkę delikatniejsze niż faktycznie zrobienie swipe'a palcem. W takim razie spróbujmy zrobić sobie kreskę. Wezmę sobie rumbę i zacznę od zieleni i nałożę mniej więcej tak na środek powieki, znaczy na środek przy linii rzęs. Ok, nałożyło się bardzo ładnie. Teraz niebieski, troszkę dalej.
Z tej strony. Super to wygląda. Mało to widać może w kamerze, ale pięknie to wygląda. Jeszcze z tymi czarnymi ustami, ten niebiesko-zielony tutaj. Oh yes. Teraz użyję sobie fioleciku, czyli tego na samej górze. Na samym dole jest różyk, który nałożę w wewnętrzny kącik. Oj, jak mi się to podoba. Jest tak, wiecie, trochę effortless, bo jednak mamy taką multikolorową kreskę, ale ona przez to, że tak pracuje ze światłem, to jest taka trochę niewidoczna, a trochę się rzuca w oczy, trochę widać tą różnicę kolorów, a trochę ona gdzieś znika, to się tak pięknie ze sobą przenika. Bardzo mi się to podoba. I łatwo, łatwo się zrobiło tą kreskę. No oczywiście tutaj jestem taka, wiecie, już trochę ufefłana ogólnie tymi cieniami, ale tak, w formie takiej kreski bardzo mi się to podoba. Już żeby nie zmywać tego oka, bo zaraz, <laughs> zaraz zacznę łzawić, to nałożymy sobie tutaj po prostu cień, mieszając wszystkie kolory ze sobą. I wybrałam sobie czaczę, czyli ten zielony, najbardziej zielony. I nakładam na całą powiekę i sobie łączę. Tu można sobie właśnie wygodnie tym paluszkiem popracować w różnych kierunkach i dopracować sobie, wiecie, tam wewnętrzny kącik czy zewnętrzny. Jednak jak robimy takiego swipe'a, no to już ciężko, bo wtedy jak tam zmienimy kierunek, no to już te kolory nam się pomieszają i nie będzie takiej tęczy. No zobaczcie, no to pięknie to wygląda. I z tymi czarnymi ustami po prostu wygląda ten kolor obłędnie. Obłędnie. No słuchajcie, to jest dla mnie absolutnie fantastyczne. No tylko jest po prostu bardziej jakby płaskie kolorystycznie, no bo nie mamy tej tęczy, tylko mamy po prostu jeden kolor. Piękna, wielowymiarowa zieleń. To na dolną powiekę połączymy sobie może baciatę. Biorę sobie baciatę i nakładam na dolną powiekę. Tutaj jest trochę mniej przestrzeni, więc trzeba po prostu tym palcem tak troszkę pomanewrować, albo po prostu wziąć pędzelek, tak? Po prostu. No tak też spoko się da. No błyszczy się to niesamowicie w ciemniejszym świetle. W ten sposób, no piękne. Ale tutaj, no zobaczcie, no też super to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Myślę, że to jest chyba najlepszy sposób, żeby nakładać te cienie. To właśnie palec i dopracować sobie troszkę pędzelkiem. Testy mamy za sobą, więc możemy przejść do legitnego makijażu, więc pocieniuję sobie najpierw klasycznie oko matami, a potem przejdziemy do tych błysków. Tutaj użyję sobie tej szarej palety z LH Cosmetics. Mam nadzieję tylko, że dobrze zmyłam dwufazowy płyn z oczu i nie zrobię sobie żadnych plam. <laughs> Trzymajcie kciuki. Ja sobie zacznę od tej czerni. Crux.
I przyciemnię sobie zewnętrzny kącik. Nakładam ten sam kolor też na dolną powiekę i teraz pomyślałam sobie, że fajnie by te kolory wyglądały, gdybym zrobiła sobie całe, wiecie, czarne oko i na czerni, wiecie, takie błyski też wypadają zupełnie inaczej, inne kolory się wybijają, więc to też by było super. Jest jakby kolejna opcja, kolejny pomysł na to, jak te cienie wykorzystać, to właśnie zastosować sobie je na inną kolorystyczną bazę. Teraz biorę sobie Crimp, taki chłodny szary, niebiesko-szary i sobie tutaj wszystko rozcieram. Dolna powieka to samo. To nie używałam tej paletki i przypomniało mi się, jak przyjemnie się jej używa. Oczywiście jak ktoś lubi szarości. I biorę sobie jeszcze trochę beżowego cienia z innej palety, żeby doczyścić sobie to cieniowanie. Czarna kredka na linię wodną i odrobina beżu w wewnętrzny kącik. Myślę, że fajnie będzie pasować tutaj salsa, która jest taka chłodno-fioletowa, więc spróbujmy sobie, tak jak mówiłam, najpierw palcem, a potem dopracuję sobie bardziej precyzyjnym pędzelkiem. Mam na paluchu i lecimy sobie o tak. I z drugiej strony. No wow. <laughs> Wezmę sobie zielony od góry i nałożę w sam wewnętrzny kącik. Taki pastelowy zielony. Tu troszkę pomarańczką sobie jeszcze dojadę. No powiem, że tutaj jest w zasadzie taka formalność, żeby to dopracować. Tu jeszcze trochę zieleni dołożę, bo tak się nie złapała za mocno. Zieleni, wy widzicie inny kolor, widzicie tutaj jakiś taki pomarańcz, ale ja nakładam zieleń. <laughs> Tu trochę może pomarańczki, może troszkę fioletu. No już tak się, wiecie co, bawię, bo generalnie już jest dobrze, już jest ładnie. Wezmę sobie tylko pędzelek po czerni i tutaj lekko sobie wklepię na łączenie, żeby mieć po prostu ładne przejście, a nie takie ostro odcięte. Makijaż jest skończony. Uważam, że super wyglądają te cienie. Mega mi się to podoba w cieniowaniu, ale nie mogę się powstrzymać, żeby nie spróbować tego na usta. Skoro mam już takie czarne, no to muszę, muszę, bo się uduszę. Biorę sobie rumbę i te niebiesko-zielone paseczki i próbujemy. <laughs> Odwracam do góry nogami. <laughs> Masakra. Nie no, kompletnie do tego makijażu teraz nie pasuje, ale To wygląda petarda! Podsumowując, jest to bardzo ciekawa nowość kosmetyczna. Mega się cieszę, że nie jest to, wiecie, kolejna neutralna paleta na rynku, bo po prostu w ubiegłym roku było ich całe, całe mnóstwo. Fajnie, że są jednak firmy, które no właśnie idą w tą odważniejszą stronę. Wiem, że to jest obecnie trudne, bo konsumenci chcą bardzo proste, bezpieczne, niewymagające myślenia produkty i też bardzo bezpieczne do używania, w sensie neutralne. Jest jakby fani kolorowych makijaży to jest nisza obecnie, więc fajnie, że są wciąż marki, które chcą wypuszczać takie rzeczy i się na to odważają i bardzo to propsuję. Nie jest to na pewno kosmetyk dla każdego, bo jest to moim zdaniem kosmetyk specjalnej troski, którego trzeba w specjalny, specyficzny sposób używać. Trzeba przy nim troszkę pomyśleć, trzeba się w nim, wiecie, tak wyczuć ten produkt i tak dalej. Czasami są takie rzeczy bardzo mechaniczne, że bierzemy po prostu palcem, nakładamy i to jest i już <laughs> nasz cały makijaż jest gotowy. To nie jest taki produkt. Tutaj trzeba troszkę, wiecie, pokombinować, wyczuć, który pędzelek będzie najlepszy, jak ułożyć palec i tak dalej, żeby było ok. Niemniej uważam, że no dla wszystkich świrów makijażowych, którzy lubią takie rzeczy, którzy lubią coś oryginalnego, coś innego, no jest to fajne. Zdecydowanie nie nadaje się to jako rozświetlacz, bo jest po prostu totalnie za ciemne. Chyba że mamy karnację ciemną, no to wtedy myślę, że będzie to wyglądać obłędnie, ale przy słowiańskich urodach, przy słowiańskich typach urody jest to zdecydowanie za ciemne na rozświetlacz. Niemniej fantastycznie wygląda na oczach. Czy nałożymy to delikatnie, pędzelkiem puszystym, czy nałożymy po prostu tak pociągając palcem, czy połączymy te kolory w jeden, czy dodamy do tego cieniowanie matami. Jakby w każdej tej opcji, a i jako kreska, w każdej tej opcji wyglądało to bardzo, bardzo fajnie. Najbardziej podobała mi się opcja delikatnej kreski, bo właśnie ten efekt był mega subtelny, ale jednocześnie taki robiący wrażenie, że tutaj się tylko delikatnie ruszymy i już jakoś tak się inaczej to fajnie błyszczało. Fajnie przyciągało uwagę, to mi się bardzo podobało. No i moim zdaniem najlepsza technika aplikacji tych produktów to jest właśnie aplikacja palcem, takim jednym swipe'em i ewentualnie doprecyzowanie sobie albo doblendowanie, rozblendowanie już precyzyjnie pędzelkiem. Taki efekt podobał mi się najbardziej. No oczywiście na ustach też robiło to wrażenie. Myślę, że fajne właśnie do jakichś sesji zdjęciowych, może jak jesteście wizażystami albo pracujecie w branży, to może to być fajna rzecz. Ale nie tylko, myślę, że miłośnicy makijażu, którzy lubią kolory, którzy lubią błyski, lubią właśnie te wszystkie takie żuczki, I coś, co jest takie właśnie inne niż wszystko, no to mi się wydaje, że to jest zdecydowanie dla Was. Napiszcie mi, co myślicie o tej nowości, czy ma ona dla Was sens, czy nie, czy bylibyście w stanie jej używać, czy wydaje się ona taka intuicyjna i przyjazna do używania, czy właśnie patrzycie na to i myślicie, to już nie dla mnie, to jest już zbyt skomplikowane. Jestem ciekawa, jak postrzegacie takie produkty. Jeżeli lubicie testy takich nietypowych rzeczy, to zostawcie mi kciuka do góry i koniecznie zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa!